No cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Roblox Pet Simulator X i słuchajcie, ponieważ mamy nowy wielkanocny update, słuchajcie, Preston jednak wypuścił, jednak nie zapomniał i słuchajcie, bo dzisiaj pokażę wam wszystkie nowości, jakie w tym update'cie się znajdują. Nie jest jakoś ich wiele, więc film nie będzie jakoś długi, ale słuchajcie, więc pierwszą rzeczą jest to, że mamy w Exclusive Shopie nowe, ekskluzywne jajko z nowymi petami, które nie mają totalnie nic wspólnego z Wielkanocą, ale są nowe pety, więc no, tak się one prezentują. Takie tutaj są. No i słuchajcie, mamy nowe jajka, nowe pety i nowego huge cata, huge Easter cat. Ała. Huge Easter Cata, dokładnie. Więc słuchajcie, jak te jajka zdobyć, bo część może nie wiedzieć, jakby nie mamy tutaj nigdzie nowego teleportu, nowej krainy, nowego czegokolwiek, więc jak się tam dostać? Jak otworzyć sobie nowe jajka? A więc jedyne, co musicie robić, to latać po mapie i szukać tego typu jajek. O, nie mam petów ekwipowanych. Więc rozwalmy sobie takie. I jak sami widzicie, dostaliśmy nowego peta. Jeszcze w ogóle tego zielonego jajka nie otwierałem, bo są ogólnie różne jajka, ale to jest chyba jakieś lepsze. A, wow. Może jest lepsze, ale dostaliśmy Chocolate Frog. Gdzie to jest? I am auto delete, nieważne. Ale takie ma damage ten Chocolate Frog <laughs> Rainbow, więc ogólnie to jest cała ich moc, więc średnio jakby mam ich właśnie na auto delete, bo zobaczyłem, ile mają mocy, więc nie są <laughs> jakoś mocne. Dla początkujących graczy może się przydadzą, ale dla mnie jakby to ująć, no tak średnio, więc Preston tak średnio według mnie się postarał z tymi petami. Jedyne, po co można rozwalać teraz te jajka, przynajmniej ja, to po to, aby zdobyć nowego huge'a, więc ogólnie polatam sobie tu trochę. Pozdobywam na przykład tutaj możemy poniszczyć trochę jaj. Uwaga, dostaliśmy zwykłego Easter Cata. Nie wiem, czy tu są w ogóle jakieś mityki, czy jakieś legendy, bo na razie w sumie nie dostałem żadnej. Więc nie jestem pewien, czy to po prostu są tego typu pety, czy Czy są jakieś lepsze? Nie wiem. Ogólnie petów jest 17. Więc no, to już w sumie wszystko w tym update'cie. Nie ma tutaj już praktycznie nic. Jedyne co, to Preston no, na początku napisał, że naprawił niby duplikowanie. Ile w tym prawdy nie wiemy, ale no, taka jest w sumie jedyna jeszcze pozytywna wiadomość, więc powiem tak, no update mógłby być dużo ciekawszy, w sumie nic tutaj takiego wielkiego nie jest, no coś tam można sobie pozbierać jajka, ale i tak zdobycie tego huge'a raczej będzie graniczyło z cudem, więc no i taki update mały tak naprawdę. Jak na to, że to jest Pet Sim X, mógłby być większy, jak na to, że to jest takie większe święto, nawet większe od Halloween. No to no, mógł zrobić coś tak naprawdę większego, no ale Huge się dostał już niestety na razie, nie wiem, jaka jest na to szansa, bo nie piszę, jak będzie pisać, to wam może dam znać. Więc no, to na tyle. Możemy tu sobie jeszcze trochę jaj. O. Więc no, pety no mają moc taką, co w sumie jedynie dla początkujących się przydadzą. No i no, to na tyle, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Możecie napisać, co sądzicie o tym update'cie, o evencie. Według mnie, mówię, mógłby być większy, bo jest zrobiony tak. Czy ja właśnie zostałem oskamowany na jajo? Dokładnie tak. No, więc mógł być może trochę większy. No ale cóż. No niestety się nie udało, więc to na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. No i cześć. Siemka.